Moi drodzy, to koniec upałów. Ja dzisiaj miałem taką myśl. Słuchajcie, nie wiem, czy dziś, czy jutro, jeżeli będzie podobna pogoda jak dziś, czyli pochmurnie, tak jakby miało się na deszcz zbierać i chłodniej niż upalnie, to zrobimy, że w jeden dzień jutro czy pojutrze ja idę na grzyby. Nie będzie live'a wtedy rano. Jadę na grzyby, jadę se zobaczyć, jak wygląda sytuacja u nas na Śląsku, czy jest już coś, czy nie, czy za mało padało, czy za mało grzało słońce. Trzeba zrobić rekonesans. Gdzie jeżdżę na grzyby? Właśnie nie wiem, gdzie uderzyć teraz, bo my tu mamy na Śląsku bardzo dużo lasów. Bardzo dużo i dlatego u nas też dużo ludzi tu jeździ. Ja mogę w bardzo wiele miejsc jechać. Mogę jechać gdzieś w kierunku Lublińca, tam za miasteczko śląskie, tam w te lasy lublinieckie. Mogę jechać tutaj bardziej w kierunku Tych. Tam jest ogromna ilość lasów, tam za Katowicami, za Tychami. Mogę jechać w kierunku bardziej już na, na Chrzanów, koło, za Jaworzno. Tam też są, tam jest w ogóle jakiś nie park, tylko nie wiem, jak się to teraz nazywa. Tam jest taki ogromny, jakby, nie, taka puszcza, czy co to jest. Więc ogólnie, tu nawet jak ja się uprę, to i mogę do centrum Katowic są lasy. To tutaj ja nawet nagrałem przecież taki vlog, że zbieram grzyby w centrum Katowic. I zobaczcie sobie na YouTubie, jest to, to nie jest clickbait, bo w, geomet- w geologicznym centrum Katowic, czyli w idealnym środku miasta, wyznaczonym przez koordynaty, jest las. I ja tam zbierałem po prostu. I były grzyby. Więc takie... E... Faktycznie grzyb wam wyrośnie wszędzie, jak są odpowiednie warunki, nie? Tylko potem jest kwestia, czy chcecie jednak zbierać te grzyby w byle jakim miejscu, czy jednak z byle jakiej ziemi, bo dużo tej ziemi u nas na Śląsku było zatrutych e, różnymi opadami, różnymi niefajnymi rzeczami, które w powietrzu i do gleby się dostawały, z różnych hut, kopalń, z różnych przemysłowych zakładów, więc trzeba e, wiedzieć, gdzie, co, kiedy miało miejsce i tam można wtedy zbierać, moim zdaniem. Na kaletach. No, ja też byłem na kaletach kiedyś. Wczoraj byłem na grzybach na kaletach. Co ty p***, że na kaletach byłeś na drutarni? Ale dobra, ale jakie ty, Xilaron, grzyby zebrałeś trzy kosze? Czy to były sitaki, czy to były e, jakieś kanie, czy to były, nie wiem, podgrzybki przede wszystkim, bo w tych latach kaletowych to przede wszystkim podgrzybki rosną.